Dziś przyjrzymy się, czym jest tak zwany efekt Streisand oraz jak próby ukrycia pewnych informacji mogą paradoksalnie zwiększać ich zasięgi. Nazwa tego zjawiska pochodzi od piosenkarki Barbary Streisand, która w dwa tysiące trzecim roku pozwała fotografa, gdyż ten w swojej publicznie dostępnej kolekcji zdjęć dokumentujących erozję wybrzeża Kalifornii miał także zdjęcie, na którym widoczny był jej dom, znajdujący się na tym właśnie wybrzeżu. Gwiazda uznała to za naruszenie prywatności i zażądała pięćdziesięciu milionów dolarów odszkodowania oraz usunięcia zdjęcia z internetu. Przed wytoczeniem procesu zdjęcie zostało pobrane ze strony fotografa jedynie sześć razy, w tym dwukrotnie przez pracowników Streisand. Jednak po zażądaniu usunięcia tego zdjęcia w ciągu miesiąca stronę odwiedziło ponad czterysta dwadzieścia tysięcy ludzi. Piosenkarka przegrała proces i musiała zapłacić koszta sądowe w wysokości stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Od tego wydarzenia efektem Streisand nazywa się zjawisko społeczne, widoczne zwłaszcza w internecie, gdy próby cenzurowania lub ukrycia pewnych informacji przez przypadek przykuwają do nich dodatkową uwagę i powodują ich gwałtowne rozpowszechnianie, gdyż podnoszą ich atrakcyjność, ukazując je jako zakazany owoc. Jest to przykład tak zwanej reaktancji, czyli zjawiska psychologicznego, w którym gdy dowiadujemy się, że coś jest zakazane, to znacznie zwiększa się nasza motywacja, żeby to właśnie zrobić. Z polskich przykładów efektu Streisand można wymienić choćby powoływanie się na prawa autorskie przez T V N w bezskutecznych próbach usunięcia nagrania, w którym Kamil Durczok narzekał na bardzo brudny stół, lub też sytuację, gdy próby usunięcia utworu Twój ból jest lepszy niż mój ze szczytu listy przebojów radiowej Trójki poskutkowały wybuchem jego popularności. Jedną z przyczyn tak dużej skuteczności efektu Streisand w internecie są media społecznościowe, na których każdy użytkownik może podać te informacje dalej. Może się jednak okazać, że odporne na niego są sytuacje, w których to same media społecznościowe po cichu ograniczają zasięg pewnych twórców czy podawanych dalej informacji poprzez tak zwany shadowbanning, polegający na tym, że na przykład posty zawierające określone linki lub treści mają silnie ograniczane zasięgi, co bywało stosowane przez Twittera czy Instagrama, na przykład wobec treści łączących prezydenta Baracka Obamę z nalotami dronów na syryjskich cywilów. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.